Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Drodzy siostry i bracia, dzisiaj jest dobra okazja tę uroczystość Wszystkich Świętych, kiedy gromadzimy się na cmentarzu, w takiej auri, auri też jesiennej, kiedy widzimy zamierającą przyrodę, opadające liście z drzew, aby poruszyć tematy prawd eschatologicznych, to znaczy takich, którzy, które dotyczą rzeczy ostatecznych. A są to śmierć, życie pozagrobowe, sąd ostateczny, zmartwychwstanie oraz ostateczne przeznaczenie człowieka i świata. Te prawdy są także częścią naszego wyznania wiary w składzie apostolskim, czyli tym popularnym wyznaniu wiary.
Między innymi mówimy też takie słowa: wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Chciałbym dzisiaj, drodzy, może zatrzymać się głównie nad dwoma ostatnimi prawdami, artykułami naszej wiary z Credo. Wierzę w ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. W katechizmie Kościoła katolickiego czytamy takie słowa: my, chrześcijanie, wierzymy mocno i mamy nadzieję, że jak Chrystus prawdziwie zmartwychwstał i żyje na zawsze, tak również sprawiedliwi po śmierci będą żyć na zawsze z Chrystusem zmartwychwstałym i że On wskrzesi nas w dniu ostatecznym. Nasze zmartwychwstanie, podobnie jak zmartwychwstanie Chrystusa, będzie dziełem Trójcy Świętej. Wiara w zmartwychwstanie zmarłych była od początku istotnym elementem wiary chrześcijańskiej. To właśnie ta wiara i ta nadzieja dała i wciąż daje siłę męczennikom do oddania nawet własnego życia za Chrystusa i za wiarę w Niego. W pierwszym liście do Koryntian w piętnastym rozdziale święty Paweł naucza: dlaczego twierdzą niektórzy spośród was, że nie ma zmartwychwstania? Jeśli nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie, próżna jest także nasza wiara. Tymczasem jednak Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. A więc, drodzy, podstawą naszej wiary w nasze zmartwychwstanie jest zmartwychwstanie Chrystusa. On przecież zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i obiecał tym wszystkim, którzy idą za Nim, którzy stają się Jego uczniami: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. To Jezus jest tym, który w ostatnim dniu wskrzesi tych, którzy będą wierzyć w Niego i którzy będą spożywać Jego ciało i pić Jego krew. Już teraz daje nam znak i zadatek przyszłego życia w sakramencie Eucharystii.
Kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Więc, drodzy, Eucharystia, Komunia Święta, którą spożywamy w czasie mszy świętej, jest pokarmem na życie wieczne. Jest także jakby nadzieją, podstawą nadziei naszego zmartwychwstania. Karmimy się tym pokarmem niebieskim, tym chlebem aniołów i będziemy się nim karmić właśnie tam w wieczności. Ale tutaj już na ziemi możemy to uczynić właśnie uczestnicząc w Eucharystii. Jednak, drodzy, aby zmartwychwstać Chrystusem, trzeba także umrzeć z Nim, a więc opuścić nasze ciało i stanąć w obliczu Pana. Śmierć jest kresem naszego ziemskiego życia. W tym odejściu, jakim jest śmierć, dusza oddziela się od ciała. Połączy się jednak z nim na nowo w dniu zmartwychwstania umarłych, przy powtórnym przyjściu Chrystusa, którą nazywamy paruzją i na którą oczekujemy. W śmierci Bóg powołuje człowieka do siebie. Dlatego chrześcijanin może przeżywać wobec śmierci pragnienie podobne do pragnienia świętego Pawła, który w liście do Filipia, Filipian powiedział: pragnę odejść, aby być z Chrystusem. Chrześcijanin więc może przemienić własną śmierć, która jest nieuchronna, w akt posłuszeństwa i miłości wobec Ojca, na wzór Chrystusa. Kościół, drodzy, zachęca nas, abyśmy przygotowywali się na godzinę naszej śmierci i zabiegali o to, aby być do niej przygotowani. Pan Jezus bardzo często zachęcał nas do postawy czujności. Czuwajcie i bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Taki sens ma śpiew, modlitwa suplikacji, którą śpiewamy: od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas, Panie. Nowy Testament uczy nas, że zaraz po śmierci człowieka czeka go tak zwany sąd szczegółowy. Polega on na odniesieniu naszego życia do Chrystusa i wtedy dusza od razu poznaje, czy potrzeba jej jeszcze oczyszczenia, doskonalenia się w miłości, co ma miejsce w czyśćcu, czy też już otwiera się przed nią bezpośrednie wejście do szczęścia nieba, którą cieszą się Właśnie święci, błogosławieni i kanonizowani przez Kościół, ale także niezliczone rzesze świętych, którzy nie zostali wyniesieni na ołtarze, a którzy przebywają z Bogiem już tam, widząc Go twarzą w twarz. Czy też, bo taka też może być możliwość, czeka człowieka potępienie na wieki. Święty Paweł w liście do Tymoteusza stwierdza: Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Takie jest pragnienie Boga. Po to posłał na świat swojego Syna. Po to Pan Jezus stał się jednym z nas. Po to założył Kościół, abyśmy wszyscy zostali zbawieni. Wyrażamy to pragnienie i tę nadzieję w chrześcijańskiej liturgii pogrzebowej, gdy śpiewamy w prefacji: albowiem życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I gdy rozpadnie się dom doczesnej pielgrzymki, znajdziemy przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. Jednak, drodzy, to od nas, od każdego z nas zależy, co wybierzemy. Nasze życie tu na ziemi to czas otwarty. I to czas jakby takiego rozstrzygania, czy przyjmiemy ofiarowane nam zbawienie, czy też odrzucimy łaskę Bożą, daną nam w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Niech, drodzy, ta dzisiejsza uroczystość, uroczystość wszystkich świętych, czyli wspomnienie tych wszystkich, którzy osiągnęli zbawienie i cieszą się chwałą nieba, niech ta okoliczność, że stajemy nad grobami naszych bliskich, drodzy, wzbudzi w nas pragnienie właśnie zbawienia i świętości, do której wszyscy jesteśmy powołani. Co prawda, drodzy, ta droga do zbawienia i do świętości nie jest łatwa, o czym mówi dzisiejsza Ewangelia. Wymieniając te błogosławieństwa, słyszymy: błogosławieni, którzy teraz się smucą, ale albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości, ale do nich należy Królestwo Niebieskie.
Błogosławieni, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i z powodu Chrystusa mówią kłamliwie wszystko złe na was. Więc drodzy, droga do tego zbawienia przez ten łez padołu tutaj na ziemi nie jest łatwa i wiąże się także i ze smutkiem, i z pewnym krzyżem i cierpieniem, ale ostatecznie, drodzy, idziemy do wiecznej szczęśliwości, do nieba, do mieszkania, które każdy z nas ma przygotowane w niebie, a które obiecał nam Jezus. Niech więc, drodzy, ta dzisiejsza uroczystość wzbudzi w nas tą determinację, abyśmy szli tą drogą zbawienia, wpatrzeni naszych świętych patronów, abyśmy, drodzy, mogli kiedyś tam, w domu Ojca, cieszyć się i oglądać także tych, którzy nas wyprzedzili w drodze do zbawienia, abyśmy mogli tam doświadczać już wiecznej szczęśliwości, o której Pan Jezus powiedział, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Niech ta dzisiejsza nasza modlitwa, drodzy, podniesie naszego ducha, niech pomoże naszym bliskim zmarłym i niech wychwala Boga za rzeszę już zbawionych, którzy nas wspierają swoją modlitwą. Amen.